Siemanko, cześć. Znowu po dłuższej przerwie oczywiście, jak to zwykle za-, y, u mnie stało się standardem, aczkolwiek mam nadzieję, że e, niebawem od tego standardu e, odejdziemy i będzie pojawiało się tutaj trochę więcej konkretnych filmów, głównie konkretnych z przebiegu prac na budowie, no ale do tego jeszcze trzeba troszkę poczekać. E, dziś zaproszę Was na e, taką relację, omówienie krótkie e, z produkcji e, prądu z paneli fotowoltaicznych e, w miesiącu lutym. Za miesiąc styczeń nie robiłem takiego podsumowania, dlatego że jak e, ci, którzy śledzą tutaj mniej więcej moje poczynania, to wiedzą, że w styczniu tych dni, e, które produkowały prąd, było bodajże trzy cztery ostatnie, a luty można już było podsum-, można już podsum-, podsumować no, w całości. Także za chwilę zaproszę Was na takie sprawozdanie. Pokażę mniej więcej, jak aplikacja, która monitoruje ten, tą całą instalację, jak, jak pokazywała poszczególne dni, jeśli chodzi o produkcję. I co? No i jeśli chodzi o, o, o sens, znaczy o, o cały mm, sedno tego odcinka, no to za chwilkę, a, a teraz no, co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że w najgorszych snach, koszmarach nie, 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 nie śniło mi się coś takiego, że e, będzie się działo na rynku takie zamieszanie i taka masakra. E, wszyscy wiedzą, jak to wszystko idzie do góry. Teraz doszło jeszcze przez obecną sytuację na świecie, a głównie tutaj u naszych wschodnich sąsiadów, e, e, paliwo, które normalnie masakrycznie wyskoczyło do góry, a jak paliwo, to i wszystko pójdzie za chwilę też do góry. E, A jeśli chodzi o materiały budowlane, o jakieś e, sprawy, które się obracają w, w, te, w temacie budowy, no to oczywiście to już od dawna trwa e, ten dramat e, cenowy. No a teraz jeszcze dodatkowo e, dochodzi to, że brakuje surowców. E, przykład taki, że wczoraj bodajże dowiadywałem się w mm, sklepie budowlanym miejscowym o wełnę mineralną. No i uzyskałem od <laughs> znajomego taką informację, że wełny mineralnej na składzie brak, na hurtowniach brak. U producentów może coś tam będzie, ale jak ktoś, jak, jak producent coś już ma, to moment jest to zabierane.
do, do, do hurtowni, także polecił mi po prostu szukać tego gdzieś na internecie w Polsce. Także tak, druga sprawa, hmm, zamówiłem bufor, który też poszedł od grudnia parę stówek już do góry. I podejrzewam, że na tym się nie skończy. Także masakra. <laughs> Coraz bardziej odwleka się w czasie, może nie tyle skończenie całkowite tej budowy, co skończenie budowy do takiego etapu, żeby można było coś tam sobie pomieszkać. No a czas niestety mnie troszkę nagli, dlatego że w sierpniu musimy opuścić już to mieszkanie w Polsce, w którym się znajdujemy podczas urlopów. E, także e, mam ciśnienie, jeśli chodzi o czas. E, teraz dochodzi ciśnienie, jeśli chodzi o koszty, bo e, wiadomo, z każdą podwyżką e, na coraz mniej rzeczy można kupić, a tym samym coraz e, bardziej odwleka się w czasie e, właśnie skończenie konkretnych etapów. No i co? No i trzeba walczyć dalej, nie? Może akurat się jakoś uda. Muszę po prostu chociaż troszeczkę wykończyć górę, tak, żeby można było po prostu, powiedzmy, przyjechać na, dajmy na to, święta Bożego Narodzenia najbliższe, no i mieć chociaż gdzie spać, a dobrze by było jeszcze mieć gdzie się wykąpać. Także optymistyczna wersja jest taka, że do końca roku uda mi się wykończyć górę. I oczywiście trzeba zrobić tak, żeby można było korzystać z instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej. Także to są te priorytety. Trzymajcie kciuki, może akurat się uda. Ja tam nie spocznę, będę walczył. No a teraz już dosyć tych wywodów. Zapraszam na prezentację, jak to wyglądało w lutym z fotowoltaiką tą naszą.
No i przechodzimy do aplikacji monitorującej produkcję z paneli. No dzisiaj na przykład ósmego marca, dziesiąta czterdzieści dwa. No coś tam troszeczkę to słońce świeci, prawie jeden przecinek sześć kilowata. Ale nas interesuje miesiąc luty, bo ten miesiąc podsumowujemy. W miesiącu lutym udało nam się wyprodukować prawie czterysta pięćdziesiąt kilowatogodzin. No ale niestety z tych czterystu pięćdziesięciu kilowatogodzin dwadzieścia procent, czyli jakieś dziewięćdziesiąt kilowatogodzin Zaharapca nam operator jako opłaty za, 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 za magazynowanie tej energii, za składowanie, czy tam jak to ktoś sobie zwie. No ale konkrety. Konkretnie to tak jak powiedziałem, czterysta pięćdziesiąt kilowatogodzin prawie wyprodukowanych w miesiącu lutym. Na poszczególne dni przedstawia się to tak jak tutaj widzicie. I co? No i jak zauważyliście, jest to to strasznie zróżnicowane. Były takie, jak na zimowe warunki, to były takie dni ekstra fajne, na przykład tutaj dwudziestego czwartego luty czterdzieści dwa przecinek czterdzieści cztery kilowatogodziny, czternastego luty trzydzieści siedem dwadzieścia sześć, trzynastego luty trzydzieści osiem pięćdziesiąt siedem, dwunastego luty trzydzieści trzy siedemdziesiąt osiem, także trzy dni takie ciągłe słoneczka było fajnego. No ale były też takie dni, w których to słoneczko nawet nie przebijało się tak naprawdę chyba przez chmury. Jedyne co, to prąd produkowało światło dzienne. I tak jak tutaj widzicie, drugiego lutego było dwa przecinek sześćdziesiąt kilowatogodziny tylko, siódmego lutego trzy przecinek sześćdziesiąt sześć, jedenastego cztery przecinek pięćdziesiąt sześć, dwudziestego pierwszego cztery przecinek dwadzieścia sześć, także tak nawet pięciu praktycznie nie przekraczało. No ale lepsze to niż nic. Jeśli chodzi o to, czy ten miesiąc był bogaty w promienie słoneczne, czy nie, no to to będę mógł stwierdzić dopiero chyba za rok, dlatego że to jest tak naprawdę pierwszy pełny miesiąc, który użytkuję. Nie mam też porównania do tego, jak to jest w innych miesiącach. Mogę tylko gdybać, jak to jest w innych porach roku. Porównanie, czy to był miesiąc ok, czy to nie był ok miesiąc, to zrobię dopiero za rok, jak, jak Bóg da. Także no krótki taki filmik, tylko z prezentacji, jak to mniej więcej, jak to się produkuje, ile tego się produkuje. Tak jeszcze na szybko, każdy dzień sobie możecie zobaczyć, pierwszy, drugi i tak dalej. Oj, troszkę przeskakuję czasami o dwa, wybaczcie. Czternasty, piętnasty, szesnasty, ej, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty czwarty był ostatnio, tak? dwudziesty piąty. I dwudziesty ósmy. Zakończyliśmy miesiąc szesnaście dziewięćdziesiąt jeden kilowatogodziny. Także tak. Co przyniesie marzec? Zobaczymy już niebawem. Na dzień dzisiejszy, pierwszego marca, mieliśmy petardę w skali miesiąca, znaczy w skali tych ośmiu dni jak na razie, trzydzieści trzy pięćdziesiąt siedem. No i później trochę w dół. Co będzie? Zobaczymy. Dzisiaj wygląda to tak. Ok, no nie będę więcej przynudzał. A następne podsumowanie będzie wiadomo pod koniec, znaczy na początku kwietnia. Podsumujemy sobie marzec, jak wyglądał. Troszkę porównamy sobie może do lutego. I, i tyle. No, tak wygląda ten luty. Na kolejne podsumowanie zapraszam Was za niespełna miesiąc. Podsumujemy sobie marzec, porównamy to mniej więcej, jak to z lutym wygląda. Będzie wyglądało. I co? I teraz, no niestety muszę znowu Was kolejny, kolejny raz muszę Was przeprosić za to, że materiał tak naprawdę pierwszy, najbliższy z stricte z budowy, z przebiegu prac będzie dopiero gotowy. Jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie gotowy dopiero po świętach wielkanocnych. Dopiero wtedy go będę mógł wrzucić. No bo dopiero na święt, między świętami wielkanocnymi, tydzień wcześniej, tydzień później, będzie cokolwiek robione. Będziemy tam na miejscu. Mówię, przy założeniu, że nic się tam nie zmieni, nic nie wyskoczy. Jakiegoś takiego, co by nam popsuło plany. Tak, pojedziemy wtedy na święta. Mam zaplanowane dwie takie konkretne roboty. Pierwszą robotą jest poprawka tych jętek, to znaczy obniżenie ich, a tym samym powiększenie przestrzeni na strychu. I mam nadzieję, że co jak to powiedzieć? Mam nadzieję, że uda się po prostu ten temat zamknąć w pierwszym tygodniu naszego urlopu, przed świętami jeszcze. Dlatego, że chciałbym też przynajmniej, jak to klapnie, to przynajmniej chciałbym jeszcze Przygotować posadzkę całkiem pod wylewkę jastrychową, czyli no, najpierw ogarnąć tą posadzkę jak, naj, jak najbardziej skrupulatnie, żeby można było położyć styropian, po styropianie folia i na folię oczywiście rurki do podłogówki. Marzy mi się to, że uda się te dwie rzeczy zrobić i jeszcze zanim wyjedziemy z powrotem do Niemiec, mam nadzieję, marzy mi się to właśnie, że, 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 że przyjedzie jeszcze miksokret i wyleje jastrych, bo chciałbym przypilnować tej roboty, dlatego że no, jeszcze tak nie na sto procent, ale decyzję podjęliśmy z żoną taką, że większość pomieszczeń będzie wyłożona w panelach winylowych. No ale w kuchni, w łazienkach chcielibyśmy jednak dać płytki. I w związku z tym, że przy zwykłych panelach tych laminowanych ta różnica w grubości wykończenia posadzki jest taka dosyć znikoma, to tutaj niestety jednak robi się troszeczkę większa ta różnica. Dlatego chyba dla świętego spokoju, dla takiej, dla tego, dla, dla, dla wyrównania tego, dla mniejszych później um, jakichś ewentualnych komplikacji, będę chciał tam, gdzie e, będą płytki, e, będę chciał przypilnować, żeby ten jastrych był tak do centymetra niżej niż tam, gdzie będą panele winylowe. E, czy dobrze kombinuję, czy niedobrze kombinuję, wyjdzie dopiero jak e, roboty będą skończone. E, jeśli ktoś ma jakieś doświadczenia z tym związane, e, to bardzo chętnie posłucham jego wypowiedzi, jak to u niego było, ewentualnie co, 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 czy, czy moje rozumowanie, takie kombinowanie gdzieś zmierza w dobrym albo w złym kierunku. E, tak jak mówiłem, konstruktywna krytyka jest u mnie zawsze mile widziana, uargumentowana też. Mm, więc zachęcam do komentarza, do pouczania mnie, <laughs> do dawania jakichś tam e, konkretnych e, wskazówek, tipów, rozwiązań, za co z góry serdecznie już dziękuję. No i tak jak mówię, widzimy się no niestety dopiero na początku kwietnia, chyba żeby coś tam wyskoczyło w międzyczasie, ale wątpię. Tak jak mówię, widzimy się na początku kwietnia i wtedy zrobię podsumowanie kwietnia, podsumowanie marca i takie troszkę porównanie tego marca z lutym. Więc pozdrawiam, żegnam się z Wami, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.